Witam serdecznie z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Wracamy do Stellaris z Polską bez DLC na nowym patchu 2.2.7. Ten patch niewiele zmienia pod względem naszej rozgrywki. Głównie skupia się na naprawie kilku poważniejszych błędów, które nas nie dotknęły, z tego co mi wiadomo przynajmniej. W tym odcinku najprawdopodobniej będziemy zmierzali do nieuchronnego konfliktu z naszym upadłym sąsiadem, upadłym imperium, tajemniczymi obserwatorami. Są na nas źli, ponieważ stwierdziliśmy, że całe ich terytorium należy do nas. Zobaczymy, co z tego dalej, moi drodzy, wyjdzie.
Incoming transmission.
I tak jak się spodziewałem, prawda, wetknięcie kija w mrowisko zachęca mrówki do wykonania jakiegoś ruchu, zazwyczaj niezbyt przyjemnego dla osoby, która rzeczony kij wepchnęła. Gotowi czy nie, znajdujemy się w stanie wojny z Boss Pasztuks Forerunners. Nie pozwolimy się zastraszyć. I oznaczałoby to, że musimy, moi drodzy, najpierw połączyć wszystkie nasze floty desantowe, a następnie przygotujmy wszystkie nasze floty wojenne. Przemieśćmy je do układu będącego bliżej terytorium wroga. Podpisaliśmy trakt handlowy i nagle spadła nam ilość zasobów, które otrzymujemy. Nie wiem, co o tym sądzić. A nie, przepraszam. Spadła ilość zasobów, które otrzymujemy, bo przecież nasze floty wyruszyły, prawda? I nasze floty nie mają już redukcji kosztu. Stąd też widzimy, że nasze jednostki kosztują nas w utrzymaniu 650
Construction complete.
energii miesięcznie. I czego jeszcze potrzebujemy? Na co powinniśmy zwrócić uwagę? Przyjrzyjmy się jakimś innym, pomniejszym światom. Czy jest tutaj coś, co powinienem skonstruować? Może giełdę galaktyczną wypadałoby. I niebawem, za krótki momencik, upadłe imperium powinno nam wypowiedzieć wojnę. Zobaczymy, czy faktycznie coś takiego uczynią.
Jedyna rzecz, która nie do końca mi odpowiada, to fakt, że nasze okręty będą chwilowo... Będziemy musieli płacić pełne utrzymanie za te okręty. Dlatego pozwoliłem sobie zaparkować je odrobinkę bliżej, prawda, linii frontu i za kilka miesięcy kwatery załogi również będą przy tej gwieździe się znajdowały. Mistrzowie szkutnictwa, abyśmy szybciej mogli budować stocznie w przyszłości i taniej ulepszać nasze okręty. Oczywiście na ten moment tych okrętów za bardzo nie planujemy modyfikować w najbliższej przyszłości, a przynajmniej dopóki nie będziemy posiadali dostępu do technologii, którą posiadają nasi zaawansowani sąsiedzi, czyli dopóki nie rozwalimy kilku ich okrętów i nie zbadamy tego, co jest w środku.
Construction complete.
Nie stać nas na budowę... O, możemy zakolejkować budowę kolejnego pancernika. Jak widzimy, nasz przychód stopów jest dość, dość, dość mały, żeby nie rzec, że znikomy.
Construction complete.
Imperialna metropolia jest zbyt wielka i tylko jeszcze bardziej wzrośnie, gdy zajmiemy terytorium naszego sąsiada. Bo to terytorium zajmiemy całościowo. To są zbyt dobre światy, zbyt ciekawa technologia, aby pozostawić to jako wasala.
Construction complete.
Myślę, że można tutaj zacząć stawiać laboratoria badawcze, albo może zamiast laboratoriów badawczych na początek przynajmniej a chociaż jedną strefę handlu, żeby mieli pracy na zapas, chociaż pracy mają dość dużo na zapas, ponieważ to jest nasza kolonia górnicza, prawda? Również. I nie zaatakowali nas z jakiegoś powodu.
Z jakiegoś powodu jeszcze nas nie zaatakowali. W takim przypadku, cóż mogę powiedzieć? Wypadałoby najpierw w pełni się przygotować, zanim złożymy wizytę. Chciałem tutaj sprowokować przeciwnika, żeby to on mnie zaatakował, ale najwyraźniej rzeczony nie ma takiej ochoty. Widzimy tutaj, że jeden ze światów, który jest bardzo malutki, jest w pełni wypełniony. Zwyczajnie zbyt dużo budynków, które zapewniają dużo miejsc pracy, tutaj stworzyliśmy. Bardzo nieopłacalnie podeszliśmy do tego świata. Będziemy zmuszeni go od tej pory na dobrą sprawę ignorować, ponieważ nie widzę sensu, aby przeinwestowywać w ten świat, szczególnie że minerały są nam potrzebne. Teoretycznie moglibyśmy, prawda, cały ten świat pokryć miastami, nie mieć tutaj żadnego bycia i ulepszyć wówczas te wszystkie struktury w pełni, ale to zwyczajnie moim zdaniem by nam się nie opłaciło na dłuższą metę. Widzimy, że mamy dość znaczące bezrobocie gdzieniegdzie. I znów ten sam problem, prawda, nie możemy już za bardzo tutaj na niektórych światach wepchnąć nowych struktur zwyczajnie. Wybudujmy więcej laboratoriów wobec tego tam, gdzie możemy, a tam, gdzie nie możemy, zignorujmy fakt, że mamy problemy. Widzimy, że nasza flota znajduje się bliżej, tutaj już również mamy kwatery załogi, dzięki czemu oszczędzamy i stopy, i kredyty energetyczne, dzięki czemu możemy szybciej, bardziej nasze floty rozbudować. I tak jak zaznaczałem od początku, najpierw chcemy właśnie mieć te floty wystarczająco rozbudowane, maksymalnie rozbudowane, ponieważ nie będę na siłę pchał się w ten konflikt.
Construction complete.
Jeżeli to przeciwnik nie zaatakuje mnie pierwszy. Czyli ten odcinek najprawdopodobniej będzie kolejnym odcinkiem, w którym zwyczajnie będziemy się przygotowywać do starcia. Mam nadzieję, że zbytnio wam to, moi drodzy, nie przeszkadza. Ulepszmy ten budynek do zbierania żywności. Ulepszmy, dodajmy dzielnicę miasta, stolice planetarne, świetnie, świetnie, świetnie. To są kolonie, tutaj nic ciekawego zbytnio nie mamy jak zrobić. Co najwyżej możemy dodać montownię robotów, aby przyspieszyć produkcję rzeczonych.
Research complete. Construction complete.
A możemy jeszcze odrobinkę ulepszyć pancerz, ulepszamy osłonę. Z każdą chwilą my stajemy się coraz potężniejsi, no a ta skostniała dominacja, prawda, nie zmienia się w najmniejszym nawet stopniu, bo jeszcze się nie obudzili, nie wiem nawet czy bez DLC odpowiednich oni w ogóle są w stanie się przebudzić i czy może mieć miejsce właśnie ta wojna w niebiosach.
Construction complete.
Sprzedajmy. Nie możemy za bardzo niczego z tych rzeczy sprzedać. Możemy sprzedać rzadsze substancje i za nie kupić odrobinkę żywności na zapas. Większość naszych problemów z żywnością, z minerałami powinna się rozwiązać, gdy zajmiemy terytorium naszego sąsiada, ponieważ oni korzystają z bardzo zaawansowanych technologii, które nie można opracować w grze zwyczajnie.
Construction complete.
To jest jedna z rzeczy, które dość mocno mnie irytują w tego typu produkcjach.
Research complete.
Możliwość napotkania technologii wystarczająco zaawansowanej, że nie mamy możliwości jej skopiowania, niezależnie od nakładów pracy, które poświęcimy na próbę rzeczonego kopiowania.
Construction complete.
Zwyczajnie gra nie pozwala nam nic z takim aspektem rozgrywki zrobić. I bardzo, bardzo nie odpowiada mi to właśnie z punktu widzenia, można powiedzieć, niemalże stricte ideologicznego, prawda, technokratycznego.
Construction complete.
Pozwalam sobie założyć, prawda, że każdą technologię można zduplikować, jeżeli poświęci się wystarczająco dużo zasobów na rzeczoną aktywność. Jeżeli raz udało się to zrobić, no to mamy gwarancję, że da się to zrobić jeszcze raz, empiryczną, prawda? No ale niestety w grach tego typu w ten sposób zazwyczaj tak to nie wygląda.
Najprawdopodobniej uczynimy z Marsa w przyszłości, a uczynimy z niego rafinerię tych rzadszych substancji, ale na ten moment, jeszcze przez ten najbliższy czas, nie ma takiej potrzeby, a właściwie jest to złym pomysłem, ponieważ potrzebujemy jak najwięcej minerałów. Pamiętajmy, że jeżeli tworzymy sztucznie lotne płytki, pyłki, to powinno być. Lotne pyłki, nie płytki. Lokalizacja. Egzotyczne gazy czy rzadkie kryształy i robimy to sztucznie, a nie wydobywamy naturalne depozyty, no to kosztuje nas to minerały. Tak samo jak kosztują nas minerały wytwarzanie towarów konsumpcyjnych czy stok. Coś tutaj, o. Rozważę jeszcze kilka rzeczy, a świat przemysłowy jest tu, świat hutniczy jest tu. I sądzę, że to jest dobry moment, aby ulepszyć wszystkie nasze fabryki na światach hutniczych, wszystkie nasze huty na światach hutniczych. Tak bardzo jak tylko się da. I widzimy, że mamy od razu problem z minerałami, prawda? Zaczyna nam brakować minerałów do rozbudowania naszych kolonii. Mamy tych kolonii tak wiele, cały czas staramy się na tych koloniach coś dobudować, więc po raz pierwszy od samego, samego, samego początku gry zaczynamy mieć problemy z minerałami. Widzimy, że w
War declared.
większości tutaj przestrzeni gospodarki, ekonomii naszego imperium zaczynamy mieć znaczące problemy z odpowiednim zbalansowaniem naszego podejścia. I dalej, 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 dalej chcę wiedzieć, w co chcę kliknąć i umieć klikać odpowiednio. Zarządzanie flot, stwórz nową flotę. Chcemy dodać pancerniki, korwety. Widzimy, że koszt przygotowania takiej floty to jest kilkanaście tysięcy 20 w tym przypadku tysięcy stopów, więc raczej chwileczkę nam zajmie, zanim będziemy w stanie to w pełni zrealizować. Zobaczymy, jak dalej to pójdzie. Widzimy, że większość naszych kolejek budowy flot desantowych została ukończona. Widzimy, że nasza flota desantowa ma 7,5 tysiąca siły, tak mniej więcej. Możemy dzięki naszej zaawansowanej sieci sensorów przyjrzeć się, jak wyglądają światy wroga. Możemy zobaczyć, że siła garnizonu nawet na największym ze światów są 4000 jednostek. Czyli możemy założyć, że ta nasza flota ofensywna, armia lądowa powinna wystarczyć do przejęcia większości światów. Widzimy również, że ta armia lądowa kosztuje w 13 marze 250 jednostek kredytów energetycznych miesięcznie. Tym samym osobiście preferowałbym ograniczyć iskra geniuszu, fantastycznie. Ograniczyć nakłady, prawda, na armię lądową, szczególnie jeżeli mamy gwarancji, iż w ramach konfliktu w przestrzeni kosmicznej mamy tutaj możliwość osiągnięcia zwycięstwa. Nie wiemy, ile przeciwnik ma flot, wiemy, że ma co najmniej dwie. Jeżeli się mylę, upadłe imperia zazwyczaj mają trzy floty. Każda z tych flot, jak możemy zobaczyć, jest potężniejsza od naszych obecnych flot. Tym samym wypadałoby, moi drodzy, prawda, mieć przynajmniej równorzędną siłę względem przeciwnika, którego chcemy tutaj wchłonąć. Granty badawcze odświeżmy. Świat wypoczynkowy ma problem z miejscami do życia na tym świecie. Nic dziwnego. Koniec końców tak został ten świat A tak ten świat został zarządzony, prawda?
Construction complete.
Dobrze. A i wy możecie... Dziwię się, że nie mogę zlecić produkcji tych korwet, które powinny znaleźć się w tej flocie. Zazwyczaj, gdy mamy mniej stopów, prawda, klikniemy tutaj, to automatycznie budują nam się korwety.
Construction complete.
Być może coś zepsułem, coś w zły sposób tutaj przemieściłem. A, i ta flota nie jest jeszcze zoptymalizowana. Tutaj jeszcze możemy dodać więcej korwet, więcej pancerników, co też pozwolę sobie uczynić. Widzimy, że jeszcze garść światów jest terraformowana na ten moment.
Construction complete.
I muszę przyznać, że dość, dość odpowiada mi kształt Imperium.
Construction complete.
Nawet jeżeli sama rozgrywka nie należy może do najbardziej fascynujących z możliwych, to i tak jestem zadowolony z tego, jak to Imperium się rozwija.
Construction complete.
Niefortunnie świat rafinerii. Jest tutaj jeszcze kilka rzeczy, na które chciałem odrobinkę inaczej podejść, ale nie będę zbyt głośno narzekał. Dobrze, zrobimy to w ten sposób. I czy powinienem jeszcze coś uwzględnić? Tutaj widzimy, że nie mamy już możliwości budowania miast, bo musielibyśmy usuwać coś, co jest nam niezbędne z innych względów. Dalej, czy chcielibyśmy...
Research complete.
Limit dowodzenia floty by nam się przydał, ale skuteczność administracyjna jest zbyt absurdalnie istotna. Musimy jednak tutaj stabilnie dążyć do maksymalizacji naszych zdolności administracyjnych, szczególnie jeżeli uwzględnimy, moi drodzy, jeżeli uwzględnimy fakt,
War declared.
że tą wojnę warto by było stoczyć wcześniej niż później. I tak jestem niezadowolony z tego, że tak bardzo rozpoczęcie tej wojny opóźniłem, ale wolę nie obudzić się z ręką w nocniku, że tak to ujmę.
Research complete.
Cały czas konfunduje mnie fakt, że ta flota nie chce korwet wybudować. Jestem głęboko zdziwiony tym faktem. Spróbuję dodać raz jeszcze te korwety ręcznie. Dodaj korwetę.
Construction complete.
I wzmocnij wszystkie. Nie chcę działać.
Construction complete.
Widzimy, że ulepszenie pancerza przyniosło skutek taki, że wszystkie nasze okręty zostały ulepszone z uwzględnieniem tej modyfikacji pancerza.
Construction complete.
I naprawdę nie rozumiem, dlaczego ta flota nie chce uwzględnić dodania korwet, bo jak widzimy, te korwety moglibyśmy konstruować teraz, prawda? Mamy wystarczająco stopów, żeby po korwety sięgnąć.
War has been declared against us.
O! I okazuje się, że prawda, boss Pacztux mają dość tego, co tutaj zrobiliśmy i rozpoczynają działania ofensywne przeciwko nam. Tym samym chcemy przerzucić wszystkie nasze armie, raczej floty, bliżej linii frontu i zaczekać na to, jak przeciwnik zareaguje, ponieważ aby móc wygrać tą wojnę, musimy pozwolić przeciwnikowi rozproszyć jego siły i następnie zaatakować wszystkimi naszymi siłami punktowo w miejsca, w którym przeciwnik jest najsłabszy. Wycofać się, naprawić i ponownie zebrać wszystkie nasze siły, uderzyć w najsłabszy punkt przeciwnika.
To jest jedyna nasza szansa na odniesienie zwycięstwa w tej wojnie. I najprawdopodobniej pozwolę sobie zakończyć ten odcinek, zanim rozpocznie się pierwsza wojna, pierwsza bitwa tej wojny. Widzimy, że z jakiegoś powodu przeciwnik nie wysyła jeszcze swoich flot ofensywnie. Najprawdopodobniej ma podgląd...
Hostile fleet detected.
O! Odkryliśmy nową wrogą flotę. Gdzie? Tak jak zakładałem, przeciwnik ma trzy floty, każda z nich potężniejsza od naszej. I jak to wygląda? Czy przeciwnik wysyła tą pojedynczą flotę, gdzie my nie mamy żadnych działek przeciwlotniczych? To może negatywnie wpłynąć na te starcia. Zobaczę jeszcze, przemyślę, czy nie powinienem był zmodyfikować naszych okrętów. Być może nie będzie takiej potrzeby i tak będziemy w stanie sobie z rzeczonym oponentem poradzić. Widzimy, że przeciwnik wysyła pojedynczą flotę. Tym samym my zdecydujemy się
Construction complete.
przemieścić nasze floty. Poproszę jeszcze raz o wzmocnienie wszystkich flot. I przeciwnik najpierw wyruszy przeciwko naszemu wasalowi. Więc na początku następnego odcinka, moi drodzy, pierwsza realna walka, pierwsze starcie, które mamy możliwość, a wręcz wiele by wskazywało, że ze znacznym prawdopodobieństwem możemy taką wojnę przegrać. Ale jeżeli wygramy, stajemy się potężniejsi niż kiedykolwiek wcześniej. Więc moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za uwagę. To by było na tyle w tym odcinku. W następnym początek starć z upadłym imperium. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia. Hej, hej!